Siedzimy w samolocie już jakieś półtorej godziny, około 10 godzin opóźniony lot.
Pasażerowie zamknięci przez godzinę czy dwie w samolocie na płycie lotniska. Takie obrazki w sezonie wakacyjnym dosyć często pojawiają się w social mediach i bardzo łatwo przez nie krytykować linie lotnicze, ale mało kto wie, że takie sytuacje trochę są w interesie pasażerów. Wiem, wiem, jak to brzmi, ale zanim napiszecie, że gadam bzdury, posłuchajcie, czym są sloty. Slot to chyba najgorsze, najbardziej upierdliwe opóźnienie, jakie możecie trafić. W dużym uproszczeniu slot to takie okienko czasowe, podczas którego samolot może wystartować. Problem w tym, że w sezonie wakacyjnym, kiedy jest duży ruch w powietrzu oraz na lotniskach, nawet najmniejsze opóźnienie może rozsypać całą układankę startów i lądowań. Nawet kiedy wszyscy pasażerowie są już na pokładzie, samolot jest realnie gotowy do startu, to możemy dostać slota i kontrola ruchu lotniczego zezwoli nam na start dopiero na przykład za 2 godziny. Spytacie pewnie, to dlaczego nie można tych 2 godzin spędzić w terminalu, tylko trzeba siedzieć w metalowej puszce? Ano dlatego, że sytuacja jest dynamiczna i taki slot w każdej chwili może się zmienić i zamiast startować za 2 godziny, będzie trzeba startować w przeciągu 10-15 minut. A w tak krótkim czasie nie da się zbordować całego samolotu i na nowo przygotować do startu. Takie sytuacje są oczywiście wkurzające, sam tak kiedyś siedziałem 2 godziny i nie zazdroszczę nikomu, kto też tak miał, ale niestety nic się na nie nie poradzi, tak wygląda latanie w sezonie. Jedyna rada, uzbroić się w cierpliwość i może w butelkę wody, bo z tym w samolotach bywa różnie.